No i leżąc tak na wznak, spotykamy się znowu na kanapie. Jest Aureliusz, jest nawet Ombre. Jestem ja oczywiście, drodzy widzowie. Przypominam, poczekaj, zanim cokolwiek powiesz.
Fajna ta nasza kanapka ci powiem.
Bardzo fajna. Przypomnę, że oczywiście mamy
Niezły czad.
nową funkcję.
Niezły czad.
Nie granie, tylko pisanie na ekranie pod 7112. Po DM wpisujcie na przykład: jak ja nie lubię tego Ombrego. <laughs> Lucyna.
No, możecie tak napisać, ale również możecie napisać, jak ty śmiesznie, Jacku, wyglądasz.
<laughs> Dzięki.
Pod jaki numer?
<laughs> 7112. No dobrze, ale wracamy.
Piszcie. Przechodzimy do rozmowy oczywiście. Zespół Next jest u nas na kanapie. Opowiadaj, jak się kręciło klip?
Klip? Oj, klip ciekawie, ciekawie. No, chcieliśmy, żeby to troszkę było letnio i na końcu sezonu, żeby to nie było takie wzbudzanie, wiesz, zainteresowania, że o, jest kamera, jest samochód, jest coś się dzieje, tak?
A to BMW w
No
BMW ze Stanów przyjechało, rozumiesz?
wersji 6.
Los Angeles, 22 fela, nie?
powiem tobie, że tutaj akurat gul mi skoczył, mówię.
Ja mówię, wiesz, zawsze ten stoi na podwórku, spokojnie.
Marzenie Ombrego.
2-2 fela, typowo Asanti, taka fajna. Nie no, ogólnie wrażenie robiło.
A to twoja fura. Twoja fura.
Tak jest, możecie, jest do sprzedania.
A, jest do sprzedania, dobra.
Także chłopaki, po tym programie myślę, że nie ma problemu.
Zobaczcie, proszę bardzo. Niedługo, niedawno wszedł na rynek i proszę bardzo. Ze Stanów kontener i
Stoi, tak jest,
Ale to
poszło.
konkretnie.
słuchaj, te nowe gwiazdy tak mają. Wychodzą od razu z hajsem i z Ameryki.
Tak mają, wiesz. No dokładnie, z Ameryki. Jest okej.
I pewnie jeszcze od Pitbulla.
Posłuchaj, a powiedz mi, bo tak, bo rozstałeś się oczywiście z tamtą kapelą, o której mówiliśmy wcześniej. Miałeś odwagę sam, solowo zacząć?
Znaczy tak, no bo w tamtej kapeli, że tak powiem, ja byłem tym pierwszo grającym skrzypce, tak? Całym prowadzącym imprezy, także cała inwencja moja była, także spokojnie.
Czyli delikatnie mówiąc i pozdrawiając resztę, pozbyłeś się balastu.
Nie, no praktycznie to jeden to kolega, drugi to brat, także to było takie
<laughs> Nie, żartuję. No tak.
No tak, ale jest to już zupełnie inna forma, tak?
bardziej spokojnie.
Bo teraz już oczywiście koncerty pod tytułem Wesela zostały już gdzie indziej, teraz jesteś już ty, kluby, duże sceny i tak dalej, tak?
Tak, zupełnie inaczej. Dokładnie, dokładnie.
No i jak się czujesz na tej scenie, takiej właśnie klubowej?
Teraz solowy projekt i
Słyszałem, że tancerki zatrudniasz?
tak, no musi coś się dziać na tej scenie, sami wiecie, że wiadomo. No, a nie, no daj spokój.
Ja myślałem, że ty się położysz na wznak i już się dzieje.
No,
Albo poczekaj, są tancerki, ty na wznak, one...
No dobrze, daj mu opowiedzieć, co się dzieje na scenie.
ja może dla żeńskiej części publiczności, ale coś musi jednak tych panów tak przyciągać, tak?
Okej, dobra. Powiem ci, że z tym czasami jest gorzej.
No wiesz,
No.
gorzej.
Jak my akurat kiedyś mieliśmy wokalistkę na scenie, to pod sceną było po prostu pełno mężczyzn.
Zgadnij, co krzyczeli do nas.
No to tak.
No i dlatego <laughs> przejdźmy szybciutko do następnego twojego utworu. Proszę, możesz nawet zapowiedzieć.
Mój następny utwór, troszkę taki bardziej romantyczny, pod tytułem Kochałem tylko ją.
Formacja Next.